Witam bardzo serdecznie, moi kochani. Zrobimy czytanie z serii Lustro Uczuć i sprawdzimy energię, jak wyglądają na dzień dzisiejszy pomiędzy Wami a Waszym partnerem, partnerką. Przypominam oczywiście, że czytanie jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. No i oczywiście, kochani, jeżeli jesteście mężczyznami czy też kobietami, to energię sobie dopasujcie do siebie. Ja będę czytała o aspekcie męskim, aspekcie żeńskim, natomiast, tak jak mówię, trzeba to sobie dobrać pod siebie. Moi drodzy, no i oczywiście przypominam, jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne, pracuję z oczyszczeniem czakr i wykonuję bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Zajrzyjcie sobie, kochani, do działu Karty Społeczność na moim kanale. Zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami. Przeczytajcie sobie, dobierzcie odpowiedni kamień dla siebie, wówczas będzie Was chronił jak amulet, ewentualnie pomoże Wam znaleźć miłość w przypadku kwarcu różowego czy kamienia księżycowego. Dobrze, kochani, zobaczmy zatem lustro uczuć, energia pomiędzy Wami. Jaka jest energia teraz pomiędzy Wami a Waszą osobą? Energia braku. Energia braku. Być może nie macie kontaktu, bo piątka monet często symbolizuje zubożenie, stratę, brak kontaktu, odległość też. Także, kochani, tutaj jest taka energia, która mówi o tym, że oboje odczuwacie brak. Obojgu Wam brakuje obecności drugiej strony i jakbyście mogli, to przyspieszylibyście ten cały proces, tak? Być może to już trwa jakiś czas, bo widzę, że strata jest ogromna. Być może doszło do rozstania. Tu jest dużo osób na kanale, dlatego opcji również może być więcej. Natomiast to jest też taka karta, która pokazuje, że oboje odczuwacie ten brak. Możecie nie spać po nocach i możecie tęsknić. Co Was łączy? Pustelnik, samotność, samotność, oddalenie, brak kontaktu. Nie możecie się spotykać, nie możecie się widzieć na żywo. No tak jakby każdy gdzieś jest w swoim miejscu. Natomiast co Was łączy? To, że oboje myślicie o sobie, czekacie na siebie i oboje tak jakby wierzycie w to, że wszystko się poukłada. Mimo tej straty, mimo braku kontaktu, macie nadzieję, że tak jakby góra czuwa i wiecie, że to wszystko jest w jakimś celu, tak? Żeby każde z Was przepracowało swoje lęki, swoje obawy, każde z Was jakąś lekcję życiową musi przepracować, no i w tym momencie dojdzie do pojednania, jeżeli Wy już to wszystko w sobie uleczycie.
Co będzie pomiędzy Wami? Cesarz. Cesarz. Cesarz to jest ojciec, mąż, to jest stabilna karta. Jeżeli oboje nie jesteście w żadnych związkach, to tutaj będzie połączenie i prawdopodobnie oboje planujecie wejść w stały związek. Albo wasz partner ma już takie plany w stosunku co do was, albo wy po prostu już widzicie tego partnera jako osobę do stałego związku, przyszłego męża, ojca swoich dzieci. Jeżeli jest to osoba, która jest zajęta, ma rodzinę, no to tak jakby wy czekacie, jak te wszystkie sprawy się pozamykają, ta osoba również, żeby mogła wyruszyć do Was z czystą kartą. Dobrze, kochani, zobaczmy zatem Waszą osobę. Ja będę czytała jako aspekt męski, natomiast jeżeli słuchają mnie panowie, no to sobie później zamieńcie albo dopasujcie do siebie. Zobaczmy, co pokazuje nam aspekt męski. Słońce. Radość życia, optymizm. On wie, że tak naprawdę wszystko dzieje się po coś, wszystko dzieje się w jakimś celu. Słoneczko przyświeca. Teraz mamy Jowisza, który sprzyja sprawom uczuciowym. Mamy Marsa w Lwie. Jesteśmy po pełni w Strzelcu, kochani. Czerwiec, lipiec według astrologów mają być bardzo fajnymi miesiącami, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe. Tym bardziej, że Wenus w Lwie też napędza do działania. Czas na miłość, czas na ustatkowanie się to jest w ogóle dobry czas dla lwów i raków. Te dwa znaki będą mogły wejść w stałe związki, które będą wspaniale rokowały na przyszłość, na kolejne lata. Także moi drodzy, tutaj przed Wami dobrobyt i mężczyzna tutaj zdaje sobie sprawę z tego, że czeka go coś dobrego, że po uleczeniu siebie, po pozamykaniu wszystkich spraw, które go tam gdzieś dręczyły, nie pozwalały mu tutaj spać po nocach, on wyruszy w Waszym kierunku. Jakie są jego myśli w takim razie? Giermek mieczy mocno się Wam przygląda z ukrycia, być może Was obserwuje w mediach społecznościowych, być może czyta Wasze wiadomości. Kiedyś ze sobą korespondowaliście i teraz po prostu wszystko analizuje, wszystko sobie stara w głowie poukładać i próbuje wyjść z tej klatki, z tych swoich ograniczeń, bo tak naprawdę ograniczenia są tylko w jego głowie, zobaczcie, tylko w jego głowie. To są takie ograniczenia myśleniowe, tak? Natomiast słońce mu przyświeca. Słońce, jak wiecie, jest kartą ochronną rozkładu, więc trzeba mieć wiarę, że wszystko się pozytywnie poukłada. Co on do Was czuje?
Królowa Monet, że jesteście osobą stabilną, czuję, że może z Wami wejść w stały związek, jesteście dobrą matką, dobrą żoną albo materiałem na matkę i żonę, tak? Natomiast jest tu taka stabilizacja. On ma pewność tego, że jeżeli wejdzie w relację z Wami, to to będzie naprawdę już na lata, będzie miało solidne fundamenty. Widzi Was jako kobietę zaradną, która potrafi o siebie zadbać, potrafi zadbać o innych wokół. Jest współczująca, jest pomagająca, z sercem na dłoni i tak też Was odbiera, tak? Jego serce tak jakby czuje przy Was spokój, stabilizację i jest gotowy zainwestować w te relacje. Co pokazuje nam teraz na zewnątrz? Diabeł, że bardzo mocno go kusicie, ale też być może uwalnia się z jakiejś toksycznej przeszłości, z toksycznych zależności. Być może był tu związek oparty tylko i wyłącznie na fizyczności albo po prostu na finansach. Być może jego poprzednia kobieta wysysała z niego energię jak taki wampir energetyczny, tak? Zależało jej tylko na pieniądzach, na jego finansach. Być może dochodziło tutaj do zdrad. Również o tym mówi ta karta, ale jest bardzo, bardzo dużo toksyczności. Tutaj mamy też koziorożca. Natomiast no, zobaczcie, ta osoba jest w klatce na uwięzi, uzależniona od drugiej strony, tak? I mam takie przeczucie, że on się próbuje z tego uwolnić, że ma dość, że po prostu chce pozamykać przeszłość i ruszyć w waszym kierunku. Co wy pokazujecie? Kartę maga. Działanie, wyjście z inicjatywą, tak jakby chcecie ruszyć do działania, chcecie wyruszyć naprzeciw waszej tutaj bratniej duszy, czy bliźniaczemu płomieniowi, bo każdy ma też inną sytuację. Chcecie pokazać, że zawalczycie o tę relację, że tak naprawdę bardzo wam zależy, że czujecie, że to jest osoba, z którą naprawdę możecie, jak to się mówi, konie kraść. Czujecie spokój, czujecie, że jest tutaj pewnego rodzaju harmonia i połączenie energetyczne. I mimo wszystko walczycie, tak? Walczycie, pokazujecie, że wam zależy, że ten mężczyzna jest dla was takim skarbem w życiu, że nie chcecie popuścić. Co jest w waszych głowach? Piątka monet. No właśnie, ta wasza główna energia straty. Wy odczuwacie pustkę i stratę po tej osobie. I tak jakby czujecie, że dłużej już się nie da, tak? Dłużej już się nie da trwać w takim stanie tęsknoty, zawieszenia. Tutaj trzeba coś zrobić, tutaj trzeba wyruszyć w kierunku tej drugiej osoby. Pokazać, że zależy.
Że możecie stworzyć coś naprawdę pięknego, przyszłościowego, tylko po prostu ta osoba również musi tutaj zaufać i chcieć się zaangażować. Przede wszystkim przełamać ten strach, tak? Bo w głowie jeszcze są obawy, dlatego że on w przeszłości miał dosyć trudną relację. Mało tego, tutaj była przy nim kobieta, która naprawdę wysysała z niego energię. Taki naprawdę wampir energetyczny, jak się przyssa, no to już po prostu nie ma zmiłuj, tak? Czuł się uzależniony, to była taka uzależniająca relacja. Zależność jednej osoby od drugiej. Co wy czujecie do tego mężczyzny? Dziesiątka monet, również stabilizacja. Zarówno on, jak i wy macie w sercu stabilizację, chcecie stworzyć rodzinę, dom, razem zamieszkać, bo wiecie, że ta relacja ma solidne fundamenty, że to nie jest jakaś taka pierwsza, lepsza relacja, która się pojawiła w naszym życiu. To już jest coś konkretnego, coś stabilnego i warto w to zainwestować. Warto tutaj pokusić się o to, żeby spróbować, no bo oboje czujecie, że no są te fundamenty, tak? Warto się tu zakotwiczyć. Co wy pokazujecie na zewnątrz? Giermek kielichów, uczucia. Uczucia, że tęsknicie, że kochacie, że cały czas czekacie. No i to by się, kochani, zgadzało z większością z Was, bo z tego, co widzę, jak do mnie piszecie prywatne maile, to faktycznie dużo pań czeka na mężczyzn, na swoje bratnie dusze, na swoje bliźniacze płomienie. I tak jakby teraz nadchodzi ten moment kulminacyjny, tak, gdzie po prostu bliźniacze płomienie się łączą. Tak jakby przeszłość została zamknięta. Pamiętajcie, że już ten czas karmy również dobiegł końca. Teraz będziemy się wszyscy łączyć. Tak jakby wzrastamy duchowo. Czujemy, że jesteśmy na dobrej drodze, na dobrej ścieżce duchowej, duchowego przebudzenia. Co tu się wydarzy w najbliższym czasie? Zapytajmy o czerwiec. Koło fortuny, rycerz kielichów, drzewo życia. Wow. Kochani, on, moje kochane kobiety, mężczyzna wyjdzie do Was z uczuciami. Nie ma takiej opcji, żeby nie. Wyjdzie z uczuciami, wyjdzie z propozycją spotkania, tu będzie kontakt, wszystko się odmieni. Koło Wam sprzyja, koło losu, no i to jest jeszcze drzewo życia, kochani, to jest relacja z przeznaczenia. Wy jesteście silnie połączeni, oboje to odczuwacie. Oboje macie świadomość tego, że ta relacja jest czymś cudownym, że to jest jakby taka nagroda od losu za wszystkie poprzednie lekcje, które mieliście do przepracowania, trudne, toksyczne relacje. I tak jakby, no wy to czujecie, wy czujecie spokój, nie naciskacie, nie gonicie, tylko teraz po prostu spokojnie czekacie, bo wiecie, że za chwilę będzie to połączenie. Jak się spotkacie, to już po prostu to będzie stabilne, tak?
Tutaj widzę szczerą rozmowę, tutaj widzę otwarcie się jednej osoby na drugą i takie rozmowy o wspólnej przyszłości. Oboje będziecie chcieli zainwestować w te relacje. Czujecie, że jest warto. Mam też takie przeczucie, że trafiłam do osób, które długo czekały już na to połączenie. Tu też mogą pojawić się nowe osoby, które niedawno poznały swoją drugą połówkę, natomiast no, ten mężczyzna czy ta kobieta wychodzili z trudnych relacji. Tam były zdrady, tam były jakieś trudne emocje, trudne energie i tak jakby ciężko jest im zaufać, ale wiedzą, że z wami jest to coś niesamowitego. I pomimo tego lęku, że może coś w przyszłości się wydarzyć, co się powtórzy, tak, z poprzednich relacji, to chcą zainwestować, bo czują, że warto. Tutaj warto w to zainwestować, warto po prostu otworzyć się na tę drugą stronę. Tu macie bardzo ładne, kochani, karty. Dużo przeszliście, ale to Was teraz umocniło. Twoje marzenia wymagają praktycznego planu. Także, kochani, tutaj ewidentnie albo ten mężczyzna robi sobie z Wami plany długoterminowe, albo Wy, albo oboje w ogóle gdzieś tam w głowie sobie wszystko układacie, jak to będzie, jak to połączyć, jak to wszystko poukładać. Natomiast jak już dojdzie do tego spotkania, to wszystko będzie takie stabilne, takie konkretne i tu nie będzie już takich rozmów o, nie wiem, niebieskich migdałach, tak? Tutaj już będzie taka stabilizacja, taka rozmowa na temat właśnie wspólnej przyszłości, rodziny, dzieci, domu. Możecie chcieć razem zamieszkać. Tutaj są energie właśnie wakacji, więc może tak być, że jeszcze w te wakacje co po niektórzy z Was się zaręczą, zamieszkają razem i kochani, będziecie układać sobie wspólnie przyszłość. Także bardzo ładne karty tutaj się pokazują. Ja trzymam, kochani, za Was kciuki. Jeżeli macie ochotę na takie lustro uczuć prywatne, to zapraszam do kontaktu mailowego. Życzę Wam udanego, długiego weekendu. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.